Witam, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z FSA 25 na mapce Szpakowo od Bizona do Lexiona. Co w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym mamy odcinku już wiosnę. Tutaj już mamy 30 przygotowaną do uprawy pod ziemniaki, bo kwiecień mamy. Aczkolwiek trochę może lagować, bo była aktualizacja. Gramy na patchu 1.7, coś takiego chyba jest. Nie wnikajmy w szczegóły, więc no tak jak wam wspominałem w poprzednich odcinkach, że sobota będzie poświęcona farmingowi, a niedziela będzie poświęcona jakiejś odświeżonej grze. Właśnie akurat tak zrobiłem już ten weekend, co teraz jest, i następny weekend też będzie. No ale zobaczymy. W tamtym weekend, no tak miałem jakiś taki humor, jak to nagrywałem, tego farminga i tego Eurotracka, takiego średniego humoru jakiś miałem po prostu. No ale dobra, tam sorry za tamto, bo trochę taki nudny film, no ale musieliśmy przejść przez to, tak jak wam wspominam, dużo rzeczy. Musimy przechodzić przez coś razem. Dobra, aczkolwiek i tak, i tak dobrze, bo coś mnie znowu w czwartek, piątek, coś mnie w piątek bardzo chyciło przeziębienie. Na całe szczęście podratowałem się trochę lekami i wam powiem, że mi przeszło jak na razie. Da się żyć chwilowo. Jak długo to się okaże. Dobra, my tutaj jedziemy, tutaj bronami uprawimy przed sadzeniarką. Później jeszcze może jakieś nawożenie walniemy. Dobra, tą mapę schowam. Będzie o, ładniej. Może jakieś nawożenie jeszcze zrobimy. Zobaczymy po prostu, co tu wystartujemy, z czym to tu zrobimy, więc na pewno dzisiaj troszeczkę odcinek będzie dłuższy niż poprzedni. Na pewno tak będzie, no bo nie wiadomo, ile z tymi ziemniakami zejdzie i tak dalej. Ale jak tutaj widzicie, już tu ciągnik stoi przygotowany, brony tak samo już pięciobronowe wziąłem. Sprzęt, rozkładamy te 5 bron. I tutaj jedziemy, trochę uprawimy, bo tu już jest nawóz rzucony pod ziemniaczki. Chcę tutaj też wziąć, bo widzę, że no nie doorał mi pracownik, jak to pracownika wynająłem. A mi ładnie doorał, bo już 10 robót innych robiłem. Także w miarę możliwości było, no to już tutaj sobie włóką przelecimy. Powłóczymy trochę. No i elegancko moim zdaniem. Ładnie wyrównamy sobie. Sorry panie, ja nie widzisz, robię przecież. Nie widać? Widać. Dobra, nie wiem jak mi to wyjdzie sadzenie tych ziemniaków, bo to ten kawałek taki średni jest. Ale no cóż, tak jak wam wspominałem, w tym sezonie jeszcze chcę wystartować na zimę z tymi świnkami. Więc na pewno słoma przyda się. Słoma się przyda, ziemniaki się przydadzą. Rzepak już mam. Zboże też posiane mam, więc to co potrzebuję do paszy dla świnek to jest wszystko.
No i tak następny sezon tak samo taki będzie. Też tam coś zasiejemy rzepaku. No musimy zasiać rzepaku. Bo soi nie mamy siewnika, żeby się bawić. Przedtem w poprzednich farmingach można było tym zasiać i było zajebiście, ale no w tym farmingu niestety nie da się tym siewnikiem, trzeba mieć osobny do... Czy da się soję zasiać? Chyba mi się zdaje, że ja siałem się soję zwykłym siewnikiem. Nie zwykłym, tylko tym do typowo właśnie do siania buraków i tak dalej. Się tak zdaje, że... Ale pewny w końcu już nie jestem. Dobra. Mówię, możecie mieć lagi, bo była aktualizacja. Dobra, u sąsiada tutaj zaparkujemy chwilowo, później zjedziemy. Sąsiad, jakaś pusta chałupka stoi. Do kogo ten teren należy? Można i by było może kiedy wykupić. Kawałek tego jest do Katie. Trzeba by było z panią pogadać. Może coś by się udało tutaj wykupić to, no bo tutaj widzę, że dom raczej pusty stoi. Nikt tu nie mieszka, więc... Ale ładnie zadbany teren jest. Może kiedyś kupimy. Ale te lagi, mam nadzieję, że to przejdzie. Bo normalnie to jest tragedia. Gdzie się zatrzymałeś? A, kolizja, patrzę. Jak tam panowie, wzywać policję, czy sobie dogadacie się? No to tu chyba zaraz się jakiś zrobi tłok. Ktoś tu, gościu, chyba się będą bić. Chyba będą się bić po prostu. Dobra. Jak coś, to policja zaraz przyjedzie. Jak coś, to was pogodzi. Kurna, ale te lagi dzisiaj mam tragiczne. No ale to po tej aktualizacji to było do przewidzenia, że tak będzie. Tak będzie do przewidzenia. Co tu jest? Co jest z tym się sadzarką? A, rozłóż sadzarkę. A, i teraz. No dobra. Dobry jestem. Instrukcji nie przeczytałem. No i chyba panowie się dzisiaj nie dogadają.
Dobra. Jedziemy już. No to szybko tym nie pojedziemy, widzę. Czy tak, czy tak, na jedynce będziemy jechać i tutaj tak będziemy kończyć. Albo i dwójka może być. A już widzę, że tekstury, już ładnie to będzie tekstury wyglądały tego ziemniaka, już widzę to, już widzę, panowie i panie, już widzę. Zajebiście będę kopał te ziemniaki. No i oczywiście do wody. Stój, że ta 60 hamulcy nie ma. Dobra, widzę, że w tą stronę tak słabo to będzie wyglądało. Nie no, no to by się spodziewał, no trzeba było się spodziewać. A w tą stronę jak się te tekstury będą układały? No powiedzmy, że lepiej trochę. Też nie jakoś za pięknie. Przerąbane będzie tutaj kopać te ziemniaki, no ale no cóż. No słabo to wygląda, bardzo słabo wygląda to, no ale cóż. Takie uroki, no nie ma tu 360 gleby, no to no cóż, no się poradzi. Słabo, słabo. Orka jakoś w miarę wyglądała. No, to jest właśnie, to jest uroki farminga. Nie wiem, tyle wersji już tego farminga robić i nadal nie skumać, jak zrobić glebę 360, to jest też takie bez sensu. No ale no cóż poradzi. Albo coś po aktualizacji jest znowu popieprzone, no też tak może być. Możliwe. Nie mówię, że nie. Aktualizacja mogła popsuć trochę to. Bo orka wyglądała fajnie, że normalnie było. To powinno się w miarę dynki też się tak poukładać, a widać, że się nie poukładają. No cóż, to już nie moja wina. No ale też tak ukształtowanie tego pola jest na pewno. I niestety tak będzie. No cóż się poradzi. Dobrze, to tylko farming jest życie realne, bo tak to by było na pewno ciężko kopać tak ziemniaki. Ale chłop kolizję zrobił. Nie ustąpię teraz. Dopóki ja będę tutaj, to nie ustąpię. No właśnie.
Ja musiał się przenieść gdzie indziej chwilowo, żeby one się odpuściły się i przestały gryźć. No słabo to będzie wyglądało, no ale cóż, no cóż, ja już nic za to nie poradzę. Tak się układają tekstury, no ale no życie, no. Po prostu życie. Słabo to wygląda, no ale cóż, skąd ja wiedziałem, że tak na tym polu tak wyjdzie? Ja wiedział, że tak wyjdzie, to mnie siał, tu nie sadził tutaj w ogóle. Bym tylko zasiał jakieś zboże, bym sobie inne pole przygotował pod to, no ale cóż. Dobra, tu widzę, że tutaj chwilowy korek się zrobił. Chyba zaraz policja przyjedzie, bo tu coś tu jest nie ten teget, więc za chwilę się widzimy. Więc za chwilę się widzimy. Dobra, już witam się z powrotem, już jestem z powrotem. No oczywiście policja przyjechała, porządek zrobiła i oczywiście ja też mandat dostałem, bo tutaj doszło do bójki pomiędzy tymi kierowcami, więc chciałem ich rozdzielić, to jeszcze ja dostałem mandat. Dobra, już niech będzie moja strata. Wracamy do pracy. Więc no, taka akcja była. Chciałem ich rozdzielić, to jeszcze mi mandat wlepili za to, że za zakłócanie porządku mi wlepili, więc no. No cóż się na to poradzi, no życie, no. No nie powiem, no jeden też dostał, no po prostu, że trzeba było ich rozdzielić, bo tu się zaczęli tłuszcz prawie, mówię, no tłukli się, no to co trzeba zrobić tutaj, no. No niestety, no. Życie, chcesz pomóc porządek, no to widzisz, jeszcze zostaniesz ukarany, ale no cóż, no. Ale trzeba było się nie wtrącać w to, niech się tłuką. Też prawda, też tak mogło być. A tak to... A tak to... A, dobra. Najważniejsze, że już droga jest przejezdna. Będę mógł wracać się do domu. Więc no... Będę mógł dojechać do domu ogólnie, o. Ale dobra. Ale powiedzieli, że jeszcze chwilę tutaj postoją, poobserwują ten ruch i dopiero później pojadą. Albo chcą się mnie doczepić jeszcze, też tak może być, nie mówię, że nie.
Będę musiał światła, nie pamiętaj, to zapalić światła przy policji, żeby nie jeździć po polu, to po polu. Dobra, to, ale dobra, ale chociaż porządek zrobili. Zrobili tutaj, może znowu się nic nie wydarzy, sami widzieliście, co się działo. Jeden, drugi nie wytrzymał i chciał po buzi dać drugiemu, no i dał prawie, no. Ja wyskoczyłem z ciągnika, mówię, lecę do nich, mówię. Mówię, panowie, spokojnie, no to jeszcze ja prawie oberwałem, więc no. Więc no widzicie, no to oberwałem się, obroniłem, no i tak wyszła, akurat policja mnie ujechała, no i tyle. Po robocie. Chyba starczy mi tych ziemniaków. Mam nadzieję, że mi starczy. Wkurza mnie ten ciągnik po prostu, trochę tak jakby... Nie jeździ tak jak powinien moim zdaniem. Coś z tym kierownicą ma, no ale dobra, nie wiem o co chodzi z tym modem. Nie znam się, ale on za bardzo rzuca. Naprawdę rzuca, jak zakręcę tak jakby... Ale już tam, dobra, koniec. Dobra, tutaj później 60 zostawimy, 30 zajedziemy, bo tam pojedziemy później nawozy rozsiać 30. Więc po 60 później przyjdę tutaj. Panowie tutaj mi przypilnują. Tutaj u tej sąsiadki postawię chwilowo. Dobra, tutaj postawię na placu. Nie przyjdę po nią. A my zjeżdżamy tutaj 30. Światełka oczywiście palimy. Żeby nas nie zgarnęli. Trzeba się zachować. O! Dobrze, przepuśćmy pana. Wiecie co? Szybę mam brudną, muszę jakiego myjkę kupić. O matko! Nic się nie dzieje. Panowie, nic się nie dzieje. A nie ma ich akurat, chyba wyszli na chwilę. A dobra. Jak wyszli na chwilę, może w lasek poszli, albo jakie na przejście poszli zobaczyć, postawili tylko auto. No ale dobra. Nie wnikajmy w szczegóły. Zjeżdżamy na plac. No myjkę będę musiał jakąś kupić. No bo to trzeba będzie jednak umyć te ciągniki, bo faktycznie albo kabinę ściągnę przy 30. Będzie bez kabiny. I nie będzie już problemu. No zresztą można było przy 30 ściągnąć kabinę, bo 60 ma to ta 60 zimą w transporcie będzie jeździła. 30 takie właśnie prace wiosenne, no to tam.
A pomyślimy jeszcze. Dobra. Mam nadzieję, że miło spędzacie weekendzik. Będziecie, spędzacie. I jak zwał, tak zwał. Dojedziemy na gospodarstwo. Dobra, ja tu dojeżdżam, przyczepiam się i widzimy się za chwilę na polu. No, my już dojeżdżamy tutaj na pole. Jak grzecznie auta jeżdżą, naprawdę. Tutaj przyjechaliśmy na pole, ładnie zaraz tutaj, bo powinno nam siewka na całość sięgnąć prawie, tak mi się zdaje. Więc tutaj takie jeszcze nawożenie zrobimy. Jak to wyszło to sianie pszenicy? No taka se, ale no może coś będzie, jeszcze nawozy sypniemy. No, akurat prawie na całą szerokość działki jest. Opryskiwacz, ten siewnik. I całą działeczkę sobie ogarniemy. No i dobrze. Robótka będzie ogarnięta. A chłopnie sobie pojadę tymi drogami, akurat wyjadę tam koło drugiego tego pola, tamtego. Tam też rzucę dawkę, no i tyle. No i cóż, będziemy się chyba widzieć na żniwach już moim zdaniem, no bo co tu jeszcze będzie w maju, coś się wydarzy, sianokosów żadnych nie mamy. Więc raczej już żniwa tylko nas czekają, więc no, takie te sezony na razie będą tak szybko przechodziły, no bo na razie no nie ma takich zajęć dużo ciekawszych, więc nie wiem, zobaczymy, co tu jeszcze wymyślimy. Co tu wymyślę, no ale to już tam zobaczymy. Dobra, no cóż. Ja tym pięknym akcentem kończę ten odcinek. Tym pięknym tutaj jak, o, od razu 100% mamy, już wzrost lepszy. W ósmej jeszcze 5, piąta, no to w czerwcu będziemy się widzieć, bo to jęczmień, tak? Nie, to pszenica, tam jęczmień chyba mam. A, dobra, zresztą. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku oczywiście z FS-a 25. Pozdrawiam was cieplutko.